Солдат!
Недоношенный ребенок войны.
Я солдат!
Мама, залечи мои раны.
Я солдат!
Солдат забытой богом страны.
Я герой!
Скажите мне, какого романа? О-о-о. Уе,
Уе!
О-о-о.
Witajcie, dzisiaj znowu gramy w Stalkera. Koniec z odcinkiem zdobyłem rzecz, co była na tamtym dachu, tam była skrzynia. Właśnie z tą kamizelką taką, o z tą. I w sumie to tyle. No i to tyle w sumie. Teraz lecimy po misję kolejną.
Masz fanty?
Mm.
Słuchaj, naznaczony.
Specjalny.
Я тут поразмыслил на досуге и хочу тебе кое-что предложить.
Parę spraw sobie przemyślałem i mam dla ciebie propozycję. Ogólnie rzecz biorąc, dla ciebie liczy się znalezienie Striełoka.
Тебе по большому счету нужно искать своего стрелка. Так ведь?
Zgadza się?
Tak.
В общем, по стрелку узнал кое-что.
No więc opowiem ci o Striełoku.
Есть такой сталкер.
Istnieje stalker o takiej ksywie.
Говорят, дорогу на север зоны нашел.
Mówi się, że odkrył drogę na północy
А места
Jak wam
zony,
какие-то
się chce to, to czytać, to sobie
do dziewiczych terenów.
Тогда слушай.
przeczytajcie, mi się nie chce.
Jesteś konkretny. Gdy już
Если добудешь
Jestem coraz ten.
zdobędziesz teczkę, nie przynoś jej tutaj.
документы, ко мне не тащи, неси сразу бармену.
Zabierz ją prosto do barmana. Zarządza tą knajpą dla stalkerów.
Он заправляет. Пойдешь на север через свалку.
Prześlę ci współrzędne i wszystkie potrzebne.
No, a co mam <laughs> zrobić? Iść na, na, o dobra, kolejowy. Mm, o matko boska, jest tutaj. Na gropą. Na kolejowe to mi się nie chce. Co to kurwa jest? To ja się kurwa spotkać z kimś? Dobra, chuj. Pójdę. Muszę. Lecimy. Czekaj, yy, nie, nie, nie mam od niego jakiegoś tego? Nagrody wziąć?
Оружие убрал, оружие убрал.
Dobra, już to odkładam, nie bój się.
Бабло есть? Он ему нету.
Mam coś do odłożenia?
Опускает его еще раз, достали, спрашивают.
Eee, w sumie to nic.
Артефакты, бабло есть? Да нету. Опять окунули и опять спрашивают.
A, meduza.
Артефакты, бабло есть?
Meduzę dostaliśmy.
Ну, тот и не выдержал. Блин, вы или опускайте, короче, или держите дольше.
Promieniowanie, promieniowanie.
Но мутные ни хрена не видно.
A plus pięć wszystko.
Да хорош уже. Что-то устал я.
No zdrowie, no to co sobie założę. Łomatka boska, ale to... Co to niby zmienia? A. Dobra.
Mam to i mam to, co może w przyszłości zdobędę karabin, może w tym odcinku. Ja, i na komentarze do następnego odcinka nie będę odpowiadał pewnie ten w następnym odcinku, jak coś będzie, bo pewnie, bo będę nagrywał na zapas jeden dzień. Niestety. Więc no. <clears throat> Pewnie mi się... O, co to? O, jakiś samotnik. Pod którym była śruba, bo z-, no, pod szóstką. Pod siódemką chyba był ten... Nie, pod ósemką to było? Gdzie to? A, tylko tam, dobra. Śruba. A, no z, z nimi to będzie odcinkę większy problem. E, spadaj. Nic, nic. E, dobra, ja, dobra. Od razu go spróbuję zabić. A, bo mi się nie chce. Uuu! Fuck. Nie? A nie mam. O, zawału bym dostał, ja pierdolę. No nie mów, że, że to będą... To będzie zombie, jakby się wkurwi. Ja pierdolę, zdechnięty. A to są pieski, to tam... Jak strzelę w jednego, to nic nie będzie. A, um, hmm. Um. Co teraz nie mam zrobić? Co ma? Czy mnie nie pojebało? A pojebało go chyba. A, czekaj, w P D A. Pod którym był? Notatnik, notatki osobiste. A... Zostawił. Admin to i Mm. No gówno. Nie mam gówno. Trzeba chyba na hama iść. O kurwa. No to se poszłem na hama. To se poszłem na hama. O kurwa, no to. Czy one się, się poruszają one? One się przemieszczają tak jakby. One się odstraszają mi tak jakby. Tak, tak. O, a, a jednak nie. O! No nie, jestem na... Hub. No. Dwa. Musisz a mieć aż takie durne zadanie. No ty... Pas spadaj, bo jak cię zastrzelę. Dawaj, no chodź tu. Spadaj mi stąd. Ja mało hapsów. Co ja mam niby zrobić? Jak? Nie przejdę tędy, nie ma opcji. Albo jakoś po prostu przebiec i tyle. Bo gdzie to wyłazi? Tutaj, a to mogę przebiec. No. O. Zmiana radiacja podskoczyła, nie? No i co ci ta, ta radiacja nie no, tak skacze?
Ja pierdolę, zawału bym dostał. Ja pi... Nie mogę wczytać. Nie, to... No, zawału bym dostał. Haha. Spadać. A ja tam niby mam zrobić. Spadaj. No. O. <laughs> Bambiki. Więcej was matka nie miała? A nie chcę się tędy przechodzić. Przejdę tradycyjnym sposobem. A matka. Jeśli mi się będzie chciało, to ich zabijać. Co te psy dzikie? Spadaj mi stąd, ja tu mam ten... Jeśli tu był jakiś ten... Ale za... Radiacja mi podskoczyła, nie wiem. Teraz, co ja mam niby ma zrobić? Jak? Jak? No rzadki ja nie powiem. O! No to sobie poczekam. No, spadaj, spadaj tą, z tą głupią radiacją. Musimy się tam udać. No. No! Wygląda, jakby się przemieszczała, postaram się. A, czyli ona się przemieszcza jakoś. Tylko, a jak? Podczas burzy to może jest na zewnątrz. Naboi nie mam do tego. Do śrutówki. A tu, a tu sobie pieski są stworzone.
Jeden piesek szedł. Co oni naprawdę tam wleźli? Nie, tu są. A, trzy strzały. Wow, a na dwie strony. No, dead. Dead. A, a drugi to uciekł w ogóle. Chyba. No i teraz się przemieszcza tutaj. Ja się lubi przemieszczać. Ej, czekaj, jak się leci śrubą, wtedy na chwilę znika. No! Nie granat. A bo w sumie... Granatę! Dobra, czyli jak... Poczekaj chwilę. A i teraz jest tu. Teraz. Gówno po mnie. A, a jednak nie.
Naznaczony, co do Striełoka.
Hm.
Stalker zwany Lisem wrócił z wypadu. Chyba miał kłopoty i potrzebuje pomocy.
Teraz mi o tym mówisz?
Przywlókł ze sobą jakieś stworzenia. Mówi, że długo nie wytrzyma. Możliwe, że wie coś o Striełoku. Oto jego współrzędne. Musisz się z nim zobaczyć.
Kurde. No. A, dobra. A, a dobra, to jest ten, dobra. Tutaj przypadkiem w... kiedyś nie będzie baza? Którejś z części? No, co to mi spadło? No, czyli ze Stalkera będą po trzydzieści minut odcinki. Co chyba mówiłem. No nie pamiętam, no. Sklerozę mam. Tutaj lubią bandyci łazić sobie. Po tych. Czasami trzeba robić autosave. Nie, jestem ten gościu. O! Pokonał tego.
Вот так и загнешься.
No jak mam mu niby dać apteczkę, jak nie mam?
Не за хвост собачий.
E, tutaj powinno być. No. Tutaj coś powinno być. To jest obok tego. Tutaj może być jakaś apteczka. O, ile tu jest? Dobra, trzeba wyjść na dach. Nie, nie za śrutówki gości. Trzeba na dach wyjść jako. Tylko waja. Tędy. I debil. Co tam się wydarzyło? Ile tu rzeczy jest, łapanie. Naboje do śrutówki. W końcu będę miał naboje do śrutówki, wow. Ile, ile on ich tu pozabijał, te, dobra. Masz tu apteczkę.
Эй, кто-нибудь!
Ma, za nie marudź. Zadanie muszę zrobić. Ale teraz powiedziałem, że no. Łomatka boska. <laughs> Przeczytajcie to. Z Jokiem pogadaj z Lisem. Aha, już nie mogę ten. Czekajcie. Padaj. Ile one a, a, ten naboi potrzebują sobie? Dobra. O, ogon. O. Nice. O, no ogon.
No to mutantów mamy z głowy.
<laughs> No to mutantów mamy z głowy. No, a coś mi znowu spadło. Jakiś kabel. Lecimy od Syjoku, od Syjela. Od kogo? Ja i tak będę tam musiał iść, ja pierdolę. Na wysypisko, ja pierdolę. O, no jak tu jest przejście. Tam jest przejście graniczne, którego, którego pilnuje z pięciu ziutków chyba. Od nas? Właśnie nie pamiętam, co od nas było. Tam pilnują te ziutki. Jeszcze może być. O kurwa. O! Nie zbliżaj się lepiej. On mnie goni?
O, są tam. Nie, co to jest? A, pieski. Dobra. Lecimy. Jeśli tu jest ten... O! Jest samotnik, ale czy to od nas jest? To jest bandyta. Tam są bandyci chyba. No, a to... Ile? Co to? Są wojskowi? Siema? Kim ty jesteś?
Мужик, давай, если разговаривать, то по-свойски.
A, samotnik. Co, co są woj... Co tu się odpita? Są nasi? Są wojskowi? Nie jest to jest. Ile ich tam jeszcze zostało? Raz, dwa, trzy, cztery gości, matko bosko. Biją się pomiędzy sobą. <laughs> X D.
Ну что, получил?
Strzelają z każdej strony.
Цепанул одного!
O, Vipera mam.
Приложил, приложил его!
Co tu się w ogóle dzieje? To ja nawet nie. Trzech, czy gdzieś tu jeszcze jest jeden. A, oni... Do mnie? Nie. Dobra. Łomatko, akacz. Jest, jest jakieś ciało? To jest nas tutaj? Tak, nas, dobra. Ja tu tylko przyszłem poprzeszukiwać. Bo ja, bo jak darmowy lucik, to oczywiście się bierze. Się trzeba wziąć. Jak za darmo, to się bierze, no.
Так, убери оружие.
Ile rzeczy, tak, dobra. I strzelba kolejna.
Ствол!
No.
Опусти ствол!
Dobra, już. Starczy ci. Tam chyba będzie handel gdzieś dalej. A ten co miał? Granatą. Ile mi... O, zero. No i tutaj... Na co on w ogóle idzie, bo, bo już nie pamiętam. Dzień dziewiętnaście milimetrów. A, F M J. Mało, mało, mało mam tego. Rozładuj. Dobra, no tu jest też, jak coś mam. Teraz nie mogę rozładować, no dobra. O matka boska, teraz tutaj.
A. Gdzie tu w ogóle jest? Bo ja już za chuja nie pamiętam. Tu jest bandyta, co? Czy kto tu jest? Ma bandyta. Ich tu jest chyba pięciu. Ile mam do koła? Mało do kałaszka tego też mam mało. W sumie ślu... Jakbym strzelił stąd, nie wiem. Tak na oko to, tu, to, to ich tu jest, to, to, to ich tu jest pięciu, ale teraz mogą przyjść chyba. I zawału bym dostał, właśnie tu. Ha. Ha, bo tu się wejść nie da. Nie wiem o tym. To jest... Ja pierdolę. E, czy to był tylko jeden? Serio? Tak. A ich tu jest no, normalnie z pięciu chyba. A mi pamięć nie myli. Tutaj jest jeszcze jeden powinien łazić, ale go nie ma tym razem. A, jak się zaatakuje tamtych samotników, to wtedy chyba przylezie. Przylezi więcej. To jest dużo rzeczy, o tak powiem. Przynajmniej kiedyś było. Co mi się tam chce iść? Czy, czy ja mam coś tu jeszcze do roboty? Mogli, mógłbym wrócić, ale czy mi się opłaca? Który jest w lepszym stanie? No i co ten, dobra. Nie! Idioto. No to jest takie, to ma taki celownik, a to ma taki celownik. A coś mam w P D A. Znalezione. Bandyta. List kto? Jeden z, no, z grupą stalkerów, którzy... O! Yy, bandyty. Z naszych, Torka. No to wszystko już czytałem. No, idę. <laughs> Tak. Ja pamiętam, co tu będzie. Dobra, lecimy dalej. Tu jest, są bandyci. Co mi się ich opłaca atakować?
Powtórzyć do
Mógłbym po prostu przejść obojętnie, ale, ale to są bandyci, więc no.
Dawaj, albo ci łeb rozwalimy.
Подавился, зараза!
Nabujemy ich oczywiście.
Dzięki, stary, jestem twoim dłużnikiem.
Jesteś, oj, jesteś. Ty aż tak sprintu jest.
Tu dowódca oddziału neutralnego. Wywaliliśmy bandytów ze złomowiska pojazdów. Spodziewamy się odwetu. Brakuje nam ludzi, więc każda pomoc mile widziana.
A, po nagrodę, więc trzeba wrócić. O kurwa, ich pojebało? Ja rzadko jeszcze tutaj nie miałem jakiegoś tego odstrzelić. A bo my już nie jesteśmy tutaj, dobra. Jesteśmy już tutaj, tej fagas. Na gościa <laughs> mamy ten. Wiskę pojazdów. O matko, nie chcę się. Mogę wrócić po nagrodę w sumie i powybijać tam, ale czy mi się chce. Dobra, idziemy. Naboi mi zostało. Mało, mam chuj mało naboi. Bardzo mało, tak powiem. Muszę dużo odpoczywać, bo moja postać jest przeciążona. Czasu naprawdę jest tylko dwójka. I wy chcecie bronić z dwoma kałachami naraz. Co jest gorąco. <laughs> Ez. Nie idę stąd, idź pan cholera. Kolegę mam. Już nie mam. W sumie to będzie koniec odcinka, żegnam.